Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy ponownie w Minecrafta. Yy, nie było tyle odcinków, gdyż po prostu dostałem o, na tym serwerze tutaj bana, o, na Fridoni, czyli na najstarszym serwerze na, na Minecrafta i yy, no tak. No po prostu nie mogę nie grać, dostałem bana, nawet nie wiem dlaczego. Próbuję się dołączyć. Po prostu jest za stary, więc nie mogę wam pokazać, ale... Więc po prostu no nie mogę, no. Trudno, zdarza się. Także zagrałem sobie w ten świat. Ja tylko testowałem na, na razie, po prostu wczytywałem y, teren gry, żeby, y, żeby po prostu nie, nie lagowało się, gdy, gdy się generował świat, więc nic nie robiłem. Więc za bardzo w świecie. I no i co no. I idziemy, tak? Eksplorować nasz przepiękny jakże świat. Dobra, i myślę, że trzeba zrobić w każdym świecie Minecrafta to po, pier po pierwsze ściąć drzewo, kilka drzew, żeby mieć drewno. I z tego drewna zrobić pochodnie i te, ten staw cały, żeby po prostu pójść do jaskini bardziej komfortowo niż, niż jakby do niej nie iść, więc yy, znaczy jakby iść do jaskini, yy, żeby iść do jaskini bez niczego, o. No bo jaki to ma sens, żeby iść do jaskini, nie posiadając, no, niczego nie posiadając i no, no tak, no, dobra. Czyli naprawdę próbowałem, tak naprawdę próbowałem w tym świecie robić drugi odcinek, ale, no, ale, ale e, po prostu to, to nagranie tak mi zlagowane wyszło, że po prostu musi, musiałem jeszcze raz nagrać, na, na przykład jest jabłko, o. Także grałem jeszcze w tym troszeczkę świecie, na to mam troszeczkę osiągnięć zrobionych, ale e, a tutaj o, Zro zrobiłem kamienny kilof, ale takie lagi były, że po prostu postanowiłem wszystko od nowa zrobić, czyli po prostu spaliłem wszystkie itemy w najbliższej lewej, jakie znalazłem i po prostu udało mi się e, no i po prostu no i się zabiłem i grę zaczynam od nowa, więc jakby nie było żadnego cheatowania, jakby co. Także no będzie ok. Nie wydaje mi się, żeby to było jakimś, jakimś problemem dla was. Dla mnie nie jest. Okej. Także jeszcze jedno drzewo, tak żeby stack był, czyli szesnaście sztuk. Szybciej. Okej.
Szybciej się kob. Dobra. Jest stack. Kurde no. Ostatnie drewno. Robimy kill off. Żeby po prostu był kill off. Nie, nie, nie motygę, tylko kill off. Co się dzieje, Boże? A, dobra, bo te liście tam, dobra. Nieważne. Wystraszyłem się liści. Brawo ja. Yy, pójdziemy w tę stronę. Boże, jakie zmęczony jestem. Wstanie się o szóstej, Boże. A, okej, nieważne. Yy, nagrywamy to. Znaczy, no, nagrywamy na pewno, dobra. Yy, poszukam jakiejś jaskini, żeby... Żeby po prostu, żeby jakaś jaskinia była, tak? No i proszę. Pierwszy zombie. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Dobra, nie obchodzi mnie to. Na razie mnie to nie obchodzi. Hmm. Kupimy ten kamień, żeby po prostu był. Hmm. Potrzebujemy szesnaście kamienia. Zaraz wam pokażę dlaczego. Jest szesnaście. Patrzcie teraz na to. Jest stół rzemieślniczy. Proszę. No. Miecz. I idealnie. I mamy wszystko już. Idealnie piec. Zestaw na narzędzi prawie wszystkich. I no. Najbardziej podstawowe narzędzia mamy. Okej. Okay. Wydaje, czy ktoś kiedy... Aha, dobra. Spooky sound. Nic nie widzę, ale trudno. Gdzie to... O, ny... Witaj, towarzyszu. Kurde, jakie lagi. Nie, nie teraz. Dobra, miałem małego laga, ale trudno, nic się nie stało chyba. Znaczy stało się, bo straciłem cztery serduszka. To jest trochę słaba strata. Ale jednak stratą jest. Dzisiaj będę musiał jabłko swoje zjeść.
Słyszę, słyszę lawę, nie, to na dole jest gdzieś. A! Mm! Kurde! Świetnie. W pierwszym odcinku. Brawo ja. Gdzie to było? Gdzieś tam. Dobra, idziemy. Mały Felipso Rage. Ale dobra. Wróciłem po moje itemy. Tutaj do tej jaskini wszedłem. Poszedłem tutaj. Czyli tu. Są jeszcze moje itemy tutaj? Dobra, są. Teoretycznie wszystkie. W większości chyba. Gdzie jest mój miecz? Tu, dobra. Jest wszystko w największym porządku. Także nic, nic nie straciłem. No i dobrze, bo jakbym coś stracił, to bym był, byłbym zły. A nikt nie lubi, jak ja jestem zły. Eee, okej. Okay. Chwilę muszę ogarnąć wszystko. Przynajmniej nie będę, nie muszę teraz żre, żreć niczego, nie jestem głodny. Okej. Pierwsza śmierć. Profit jest dobry. Eee, czekaj chwilę, więcej węgla muszę wydobyć. Trochę mało go wydobyłem. A pan Creeper zagościł nam. Ech. Powiedział, a kuku, zepsujecie rozgrywkę, a kuku, a kuku, a, a, beka. Dobra. <clears throat> Wykopiemy szybko te, ten węgiel. Dobra, i jest. I ciśniemy dalej. Więc tu jest nasza lawa. A i proszę, w końcu żelazo. Jest. Jest. Uwielbiam po prostu tak się... Wiecie co? Nani? Okej. Nie rozumiem tego, ale... To chyba dobrze, że nic się nie stało. Nie wnikam, idę dalej. Dobra, mamy kolejny... Ja po co postawiłem ten pochodnie, jeszcze jest jasno. Mamy kolejny węgiel. Chciałem żelazo powiedzieć.
Not today. Nie! Spadaj! Do lawy. Ech, dobra. Nie żyję. Bierzemy już wszystko, co powinno być. Mam dziewiętnaście, niech będzie dwadzieścia jeden. Uuu, matematyka level... No nie, nie tym razem, nie! Spadaj, nie wpadnę do lawy. Dobra. Świetny początek mamy. Ciśniemy dalej. Ale pamiętacie kiedyś, jak na tym kanale na początku y, robiłem Age of Civilization, taka gra? Z takie, tak, takiego stratega. Jak teraz ogarnąłem już nagrywarki, wszystko jest ok, to może spróbuję to nagrać, co? Jak myślicie? Może to będzie dobry pomysł. Nie wiem, mo może się okazać całym pomysłem, ale też i dobry pomysł, gdyż ta gra nie jest aż taka zła. Nie tego się spodziewałem. Hmm, Boże. Dobra, gin. No nie idzie. Nieważne, chyba na górze. Dobra. trzynaście żelaza, jeszcze tutaj jest żelazo. Ups, jakiś szlak był. Niemiły. Eee, dobra, zróbmy więcej świeczków. Ja, polski perfekt, ja, ja, ja. Kleine. Eee, a kolejny węgielek, wykopiemy go. Węgiel, węgle zawsze nie za mało. Czy nie za dużo zawsze. <clears throat> Ja zaraz mi się kilo zniszczy. A trudno, tam poradzę sobie. Idzie git. To jest tyle cobblestone'a, że powinno wystarczyć na kilof, nie tylko. Zaś w końcu jaskini, nie? No to chyba... O Boże, dobra, ile tego... Może jednak troszeczkę za dużo będzie tego węgla. Chociaż nie. Wylewelujemy przynajmniej. czterdzieści pięć przynajmniej chcę.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, elo. Piąty level git jest, siema. Zjeżdżam stąd. Nie podoba mi się tutaj. Ta jaskinia jest brzydka i śmierdząca. Pachnie w niej creeperami i prochem strzelniczym. A! Gdzie? Gdzieś na górze, dobra. Nie. <laughs> Przez creepera umrzeć w pierwszym odcinku. Normalnie w tych komplikacjach Minecraft Moments. Dobra. E, kupimy nasze żelazo i zjeżdżamy stąd. To żelazo jest nasze, bo czyje? Jeszcze ja? Nasze żelazo, tylko nasze. Dobra, już tam na górze jest coś. No pójdziemy szybko. Jeśli to się jest wartego oglądania na górze oczywiście. Wartego mojej uwagi. Jest noc, hurra! Nie o to mi chodziło po prostu. Żeby wyjść z jaskini w nocy. Nie. You shall not pass. Ale się chyba już dzień robi. Nie, nie robi się dzień. Się ściemnia tylko dopiero. Nie, groszku, nie. Siema, nie. Nie biję się z tobą. Yy, dobra. Ziu. dziesięć na dziesięć. Okej. Już czternaście minut jest. Planuję zrobić dwudziestominutowy odcinek. Jeśli się uda. Dobra, zombie. Part of me. Part of me right up. Nigga. Ah, nigga. Shit. Ah, ugly. Ugly shit. Ah. Ja can chew, ah. Nigga. Ah. Dobra. Mamy żarcie. Jakieś mamy, ale mamy.
Mamy full żarcie i jest dobrze. No już troszeczkę H P zregeneruje. Hmm. Jakoś, ale się zregeneruje. No i good jest idealny efekt. Nie, spadaj. Co nie? Sio. Kumańsko. O Boże. Jakby nie, zabi nie zabiję już na niej. Ha, i co przegrywie, co? Ha. Głupi, głupi przegryw z tego szkieleta. Nic nie zabije. Ten pierwszy to był wyjątek. Kurde, jakie lagi. Mam nadzieję, że nagranie się to nie odbije. Źle. Ach. Nie, creepery. Idziemy gdzieś indziej. Hmm. Nie ma to jak podejrzewać słowo. Nie, nie, utopiec. Nie, dziękuję. Ty jesteś tutaj najmniej pożądanym gościem. Jakiś ogień tam jest i... Owca, tak? To jest owca? No dobra, to mamy żarcie już. Oj, pigi, dobra. Udało się znaleźć moby jakieś. Okej, walka życia i śmierci. Nie, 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 odsuń się. Chodź tu, brzydki, no. Ziemniak jest, dobra, mam ziemniak. Mm. Dobra, jesteśmy cali, żyjemy, tak? The most important thing, we are alive. It's fine, it's cool, epico. Nie, spadaj, nie ty. <clears throat> Ech. Nie dziękuję. In the face! Ugly shit. Burn in hell. Blah. Ugly shit. Nie! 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 No! Nie! Nie! Fuck. Kuźwa mać. Nie no, świetnie no. Zarąbiście. Wiecie co? To było chyba na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie, to możecie zostawić lajka i no. Mm, cześć, do następnego odcinka. Tak mi się wydaje. Eee, nie. Dobra, elo.